Pracowałam w zakładach dziewiarskich Milana od pięćdziesiątego dziewiątego roku do momentu likwidacji do dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jak zaczęłam pracę, w zakładzie pracowało prawie cztery tysiące osób. Do zakładu należały też zakłady zamiejscowe. To były miejscowości Szprotawa, Siekierczyn, Radków i później jeszcze doszedł Głogów.
Głogów.
Zaczynałam, byłam rachmistrzem, potem byłam zastępcą kierownika działu zatrudnienia i płac, potem byłam kierownikiem biura zakładowego i na koniec byłam rewidentem zakładowym. Wyroby były od dziecinnych, od niemowlęcych można powiedzieć, do stu lat. Wszyscy mogli się zaopatrzyć w wyroby z Milany, różnorodne były. Tak, też zakład produkował bardzo dużo na eksport i nie tylko do Związku Radzieckiego, jak ostatnio <laughs> się mówi. Zakład też miał bardzo szerokie takie usługi dla pracowników socjalne. Było przedszkole, prawie że na terenie zakładu. Była szkoła przyzakładowa, która kształciła potem pracowników, którzy zaczynali pracować w zakładzie. Był klub sportowy, klub kulturalny, były domki kempingowe w Gdańsku, Stogach, potem w Radkowie też. Zakład posiadał autobus, co było rzadkością w tamtych początkowych latach. I były wycieczki, jeździliśmy do opery, do operetki, dzieci wyjeżdżały na kolonie, na zimowiska. Podstawowym asortymentem to jakby by, były swetry też dziecinne, damskie, męskie, tak. No, braliśmy udział w targach takich handlowych w Poznaniu, w wystawach różnych. Znaczy, no, działał, uważam, że bardzo prężnie. Zakład był znany w całej Polsce.
Tak jak Hanka, no.
Potem jeszcze mieliśmy sklep przyzakładowy taki, gdzie można było kupować nasze wyroby.
O!
Na ulicy Jagiellońskiej, tam gdzie teraz jest Biedronka, to pamiętam, że kilkakrotnie taki stadion się porządkowało, nie?
Ale też jeździliśmy do lasu, naprawdę się sadziło drzewka.
Tam są zdjęcia, tak, gdzie się sadziło drzewka.
Zdjęcia są, a potem ognisko i oczywiście dopalacze.
Kiełbaski.
Też, też. A oprócz tego jeszcze był tak zwany zakład pracy chałupniczej. Na przykład kobiety, które Rodziły dzieci, mogły po urlopie macierzyńskim brać, tam był taki magazyn, półfabrykaty do domu, wykańczało się i oddawało się.
Tak, chałupnictwo.
Tak zarabiały. Jak składałam dokumenty na emeryturę, to pani do mnie mówi tak, a co pani daje tylko jedno zaświadczenie o pracy? Ja mówię, pani przeczytała okres? Ja innego nie mam. No, to rzadko się zdarza. W jednym, jedynym zakładzie pracowałam w Milanie.
Ja też.
No ty jeszcze więcej, bo ty szkołę skończyłaś.
Tak właśnie.
Ja rozpoczęłam pracę w siedemdziesiątym roku w przedszkolu przyzakładowym w Milanie, no ale potem jakiś tam kataklizm mój i w siedemdziesiątym szóstym roku w lutym zrezygnowałam, no nie mogłam już pracować w przedszkolu, no i potem mi mąż załatwił <laughs> właśnie w Milanie i tam przez rok pracowałam w dziale gospodarczym, gdzie właśnie wiem, że te łaźnie były, mogli się kąpać ludzie, tam były dopłaty do biletów miesięcznych, takie różne, no ale potem no, przeszłam do sekretariatu i tam szesnaście lat byłam w sekretariacie. Także dyrektorzy nie byli wprawdzie gdzieś tam z zewnątrz przyjeżdżali, ale mieli wykształcenie w takim kierunku. Były też humorystyczne <laughs> momenty. Pamiętam kiedyś kierowniczka działu kontroli jakości napisała do dyrektora pismo: proszę o usprawiedliwienie brakarek tam z powodu beretów. Dyrektor odpisał: berety usprawiedliwiam, brakarki nie. <laughs> Albo, no miał, miał taki, no i naprawdę, poza tym tak, potrafił rozmawiać i z takim byle jakim, no i z kimś tam, no były takie inne czasy. I na przykład pamiętam, mimo że to jak mówili za komuny nic nie wolno, jak ja zaczęłam pracować w sekretariacie, to zapytałam też dyrektora, święta się zbliżały, czy ja mogę choineczkę ubrać? A dyrektor mówi, ja proszę, no bo to co powiedzą, no. Też tak samo jak sekretarze komitetów zakładowych, no byli różni, byli normalni, jeden taki był burak, ale był taki, który nawet pielgrzymka była do Lichenia, <laughs> pojechaliśmy. Ludzie mogli przyjść do dyrektora, a jak skarżyli na przykład do komitetu, zawsze przychodził jakiś sekretarz, nie było, że cicho, tylko wiadomo było kto i się konfrontowało. No łatwo było, się zapisywało, bo to były turnusy, na przykład na wczasy to mieliśmy też w Ustce, w Międzyzdrojach, ale też kwatery prywatne. Autokar wiózł ludzi, ale też było coś takiego jeszcze z kolejami, współpracowaliśmy, także te wczasy, na przykład yy, wiem, że kolej miała w Zakopanem i myśmy tak wymieniali, bo nawet ja byłam w Zakopanem na wczasach, w takim ośrodku kolejowym, a oni od nas dostali gdzieś tam, gdzieś tam. Taka była współpraca, yy, ponieważ ja byłam w sekretariacie, a to różni ludzie chcieli te wyroby, no to te sekretarki dzwoniły do mnie, ja musiałam coś robić, umawiać tych dyrektorów, przychodził i już dostawali coś tam. No dostawali, kupowali te, no bo to były takie dobre jakościowo wyroby, no.
Nie, no to mówię,
A normalnie było niedostępne.
Na, no nie było, nie było tak. Miałam pod sobą tak elektryków, y, instalatorów, to hydraulików i palaczy, bo w zakładzie było trzy kotły wysokoprężne, dziesięć atmosfer, to jest bardzo wysokie ciśnienie, no bo y, szła produkcja farbiarnia, była potrzebna y, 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 po prostu do technologii, nie? Wysoka, wysoka para, więc żeśmy dawali do farbiarni, do bereciarni, no i oczywiście ogrzewanie w czasie sezonu grzewczego, nie? Także takimi się zajmowaliśmy rzeczami. Elektrycy, no wiadomo, sprawy elektryczne nie tylko na produkcji, czy maszyny elektryczne z elektryką związane, ale i w zakładzie. Czy trzeba było gdzieś instalację doprowadzić, czy przegląd i konserwację, no sprawy elektryczne. Instalatorzy, to znaczy hydraulicy, no to wiadomo, no, urządzenia czy sieć centralnego ogrzewania po prostu no, korodowała, psuła się i trzeba było to wymienić. Powstawały nawet jakieś małe czy osobne pomieszczenia, gdzie trzeba było doprowadzić to ogrzewanie. Także ci instalatorzy się zajmowali. No i oczywiście konserwacją całej kotłowni, bo kotły trzeba było, były pod nadzorem technicznym i co rok czy co dwa lata, zależy jak dozór techniczny wyznaczył kontrolę, więc trzeba było to przygotować pod kontrolę. Kiedyś były stopnie zasilania i to było bardzo mocno przestrzegane. To znaczy tak, powiem tak, rzadko było u nas wyłączane, ale ograniczenia były. Były ograniczenia, także trzeba było na przykład zaoszczędzić może nie na produkcji, bo na produkcji, no wiadomo, system ciągły szedł, to nie dało rady, ale na przykład było apel, że nie używać grzejników jakichś elektrycznych i, i, i tam, gdzie możliwość grzałek, gdzie trzeba było po prostu wyświe-, oświetlenie wyłączyć, także były jakieś, ale takich chyba, że awaria jakaś była.
Żale.
Była kuchnia, gdzie była gotowana kawa dla pracowników, mleko, może nie dla wszystkich, ale mleko, bo ja, moi ludzie dostawali mleko.
Tak, bo to było określone, no tak,
W szkodliwych warunkach
To
Tak,
pracowali.
uciążliwą pracę mieli.
później, później nawet jak były ten cukier na kartki, to dostawali też cukier. No, pracowałam, szczerze mówiąc, do, do końca, nawet do kiedy zakład Milana został odsprzedany do Amerykanosa.
do końca.
To później jeszcze nawet w Amerykanosie parę lat pracowałam. Także Powiem tak, no nie chcę nikomu ani jakiejś tam łatki do, doczepiać, ale syndyk no nie był
Jak się, jak, tak
korzystnie dla naszego zakładu.
Żaden z...
Były dużo, przecież na dziewiarni były maszyny dziewiarskie i tak dalej. No muszę wam powiedzieć, że demontowałam te, te maszyny, na nich można było jeszcze naprawdę produkować i to wszystko szło pod młot. Po prostu no, no ludzie to żeśmy likwidowali, tłukli i, i, i po prostu no tak było. No, y, y, po prostu no mówię, y, do końca byłam i wiedziałam, serce mnie bolało, na farbiarni były nowe maszyny przecież zakupione i te nowe maszyny sama wiem, że to znaczy panowie, nie, no ale zarządzałam tym i dysponowałam, żeśmy demontowali to, no i co z tym zrobić?
z naszych pieniędzy były kupione, nie?
Na złom. No tak jak święto górnika, tak samo i święto włókniarza było, nie?
Robiłam zdjęcie.
No była akademia, była zawsze
No i zawsze był jakiś
Kwietniu chyba, nie?
jakiś bal włókniarza przecież był, były nagrody.
Zaczęłam pracę pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku przy zakładowej szkole dziewiarskiej. To się tak nazywała w ten czas przyzakładowa. Jeszcze nie mieliśmy w ten czas, pamiętam, nowego budynku szkoły, tylko y, lekcje odbywały się w późniejszej y, sali takiej konferencyjnej w zakładzie właśnie na Ściegiennego, Ściegiennego dwadzieścia pięć. Później szkołę przeniesiono na ulicę Przemysłową. Po trzech latach zawodowej szkoły, poznając cały tok produkcji, bo mieliśmy praktykę w zakładzie pracy, to rozpoczęłam pracę w zakładzie. Najpierw pracowałam, po stażu pracowałam jako, to się nazywało w ten czas brakarka, ale to jest kontrol, kontrol jakości. W międzyczasie chodziłam do technikum, technikum ukończyłam. Rok przed maturą, znaczy ten ostatni rok w klasie maturalnej, zostałam przeniesiona, znaczy poprosza, poprosiłam o przeniesienie mnie do biura, bo musiałam pracować na jedną zmianę, żeby tak, takie były w ten czas zwyczaje, że tak powiem, że tak, te dziewczyny, które kończyły maturę, rok przed maturą mogły pracować na jedną zmianę, bo tak pracowałam cały czas na dwie zmiany. Rano do szkoły, po południu do pracy, na drugi tydzień odwrotnie. Pracowałam w, w, od sześćdziesiątego chyba siódmego czy ósmego pracowałam w dziale organizacji nadzoru produkcji i w tym czasie miałam okazję poznać cały zakład, że tak powiem, od podstaw, od dziewiarni, cewiarni, po szwalnię, bo no to była taka praca, sama nazwa, dział organizacji nadzoru produkcji. Co prawda zajmowałam się limitowaniem igieł, Ale jeżeli przyszła nowa przędza na przykład na dziewiarnię, to musiałam i w nocy nieraz pilotować, czy się zrywa, czy się nie zrywa, ile zrywów, co z tego będzie. Tak, no to należało do moich obowiązków. Później po, w siedemdziesiątym drugim roku, nie wiem czy pamiętacie, jak dyrektorem był dyrektor Dawid jeszcze, jak pracowałam w nadzorze produkcji, stwierdził, że nadaje się na mistrza. No i zaproponował mi pracę, żeby przejść na mistrza. W siedemdziesiątym drugim roku przeszłam i pracowałam na zakładzie A jako mistrz. Byłam co prawda najmłodszym mistrzem w ten czas. No, nerwy okropne, bo wiadomo, starsze pracownice y, przychodziły, jak y, przyszedł nowy, wszedł nowy symbol i trzeba było to pokazać, jak, jak się to szyje, to niech pani pokaże, no bo my się na tym nie znamy, nie? No, dobrze wiedziałam, tylko chciałam je wypróbować, ale pracowałam już później cały czas na produkcji. Potem były, była reorganizacja zakładów, z zakładu A część szwaczek przeszła na zakład G, co Małgosia mówiła, tam były nowe maszyny. Zresztą chcę powiedzieć, że zaczynając, tak, ale zaczynając jak mówię, tą produkcję, to najpierw były maszyny ręczne. Potem powolutku się te maszyny ręczne likwidowało, były maszyny takie motorowe na zakładzie A, robiło się no, bardzo ładne wyroby, tak już koleżan-, koleżanki mówiły, na eksport, a ja przeszłam na zakład G w ten czas i tam był zupełnie inny park maszynowy. Były to multikolory, interloki, robiło się taką cieńszą dzianinkę, też przeważnie dziecięce wyroby, które też szły i na eksport. Właśnie tu wspomniałam, że robiliśmy całą serię pulowerków do Anglii. To była dość krótka seria, ale, ale du-, dużo się tego szyło. No i później, a w międzyczasie byłam kierownikiem y, produkcji, znaczy to się nazywało dy-, kierownik konfekcji. No przeszłam wszystkie stanowiska i gdzieś w roku dziewięćdziesiątym zaproponowano mi prowadzenie sklepu zakładowego. Najpierw się mieścił w takim małym y, punkcie po kiosku, bo ty mówiłaś o kiosku, myśmy mieli dwa kioski spożywcze wcześniej, na zakładzie A i na zakładzie B G. Był, tam gdzie był sklep później zakładowy i tam prowadziliśmy, y, sprzedawaliśmy te nasze wyroby, te malutki.
No taki wybudowany był przecież przy tym.
Później, jak się już zaczęła reorganizacja pomału, to o, na dole w tej dyrekcji, tam gdzie jest teraz przychodnia, tam miałyśmy sklep, tam prowadziłam sklep zakładowy, a później tu na ulicy Złotoryjskiej, to już był w ten czas duży sklep koło apteki, tam już było, było nas pięć chyba w ten czas do prowadzenia i w tym sklepie pracowałam do dziewięćdziesiątego siódmego roku, do listopada.
Taki oszklony.
I odeszłam z Milany.
No to bardzo też szeroki przekrój przez... No.
Tak, ja przeszłam wszystko, od uczennicy po sklep. Do tych krajów socjalistycznych, jak to kiedyś mówili, i do krajów kapitalistycznych, ale robiliśmy, mieliśmy też eksport wewnętrzny. Robiliśmy dla nurków, dla pilotów, za rękawki, dla poczty,
Dla wojska te
Dla
dla wojska jakieś tam
zielone
wojska, no.
z pagonami, dla policji.
swetry takie pamiętam.
No.
To, to się tak w ten czas mówiło, produkcja S albo pro, pro, eksport wewnętrzny.
Z dozoru technicznego przyjeżdżał taki pan na odbiór kotłów, czy z tego, to on mówi, czy nie można by było od was takiej y, y, szczotki, a to były takie szyszki, szyszki, nie?
Takie szyszki.
I z tego, bo on <laughs> do beretów, córka jego chce do beretów, nie? No także to były takie właśnie y, drapaczki, nie? Beretowe, żeby to, ten włos y, wyciągnąć z tego bereta. Także
Ciekawe, czy ten, czy ten pan ze, ze zdjęcia właśnie, ten kierowca miał beret z, z, z Milany.
Pan Nowak chodził w berecie.
No, chodzi, chodzi.
Kierowcy prawie wszyscy nosicie.
On grał właśnie na akordeonie.
Pan Nowak to był ulubiony kierowca mojego syna. Ja nieraz jak pracowałam na zmiany, nie mogłam, czy musiałam dłużej zostać w zakładzie, to y, prosiłam ich, bo mieszkaliśmy blisko, żeby któryś Nowak czy Trybulski świętej pamięci, żeby go, on tylko z panem Nowakiem, właśnie z tym na akordeonie.
No a kierowca
zwolnienia grupowe. I teraz tak, obejmie mnie czy nie? Jeszcze czy nie? Także to ta chwila oczekiwania, bo nie wiadomo było, no na górze tam się, ja wiem, zastanawiali, nie? Kogo zostawić, czy jeszcze ta osoba, czy będzie potrzebna i tak dalej. W każdym bądź razie stres był niesamowity. Póki człowiek nie dostał na koniec miesiąca yy, kartki czy wypowiedzenia albo przedłużenia umowy, bo to było tak, że
niesamowity, wiele osób tak.
Co trzy miesiące, od dziewięćdziesiątego drugiego roku do dwa...
a nawet było i...
Ja, ja, ja sprawdzałam wczoraj, wzięłam te, ja akurat miałam te umowy i sprawdziłam
Mhm.
Dokumenty.
A ja uciekłam przed wypowiedzeniem na zwolnienie.
dokumenty. Od dziewięćdziesiątego drugiego roku do dziewięćdziesiątego siódmego do listopada umowę dostawałam co trzy miesiące.
No właśnie. I te, te trzy miesiące to jaki stres, a szczególnie dla kobiet, które miały dzieci, które miały rodziny i
Co trzy miesiące. Tak.
No.
teraz nie wiadomo, co, zarobku nie ma, także
Zarobków nie ma.
No przecież ja też jak odeszłam, to mogłam odejść z przyczyn ekonomicznych, a niestety pani syndyk mi tak dała wypowiedzenie, że przeszłam na świadczenie za sześćset ileś, czy tam już nie pamiętam, troje.
przedemerytalny.
Przedemerytalny.
Przedemer-, przedemerytalne świadczenie, nie, nie świadczenie, zasiłek, nie świadczenie.
Ja wiem.
Zasiłek, tak.
I miałam troje dzieci po śmierci męża i musiałam sobie dać radę. Ja po prostu przez jakiś czas się rzeczywiście, no było mi ciężko, potem przez trzy lata, przez rok poszłam do pracy, żeby mnie pra-, pracodawca zwolnił z przyczyn ekonomicznych, żebym dostała osiemset złotych i w ten czas mogłam jeszcze sobie dodatkowo pilnować obce dzieci.
Dużo ludzi odeszło niestety. Na tych, takie zdjęcia tam są współczesne, to już było z tych takich spotkań naszych ym, po upadku już zakładu.